Letnie czytanie. Stanisław Kopaliński, Kot w worku, czyli z dziejów, powiedzeń i nazw. Sfinks. Wielki Sfinks egipski o ciele lwa i głowie mężczyzny, przykrytej chustą królewską i przyozdobionej nad, przyozdobionej nad czołem ureuszem, stylizowanym wężem okularnikiem egipskim, będącym symbolem władzy monarszej. Był wyobrażeniem faraona Chafre, po grecku Chefren, żyjącego w dwudziestym siódmym wieku przed naszą erą, władcy, który prócz Sfinksa zbudował również drugą pod względem wielkości piramidę w Gizeh. Jednak już w połowie drugiego tysiąclecia przed naszą erą zapomniano, kogo ten monument przedstawiał. Uważano go za wizerunek boga słońca Harmachisa, to znaczy Horusa Świetlanej Góry albo Heper-Re, albo Atuna, którego ołtarz mieścił się między pazurami przednich łap Sfinksa. O jego związku z faraonem nikt, jak się zdaje, już wtedy nie pamiętał. Taka niepamięć była losem wielu monumentów i pomników. Znane jest zadziwiające zjawisko, któremu zawdzięczają swą nazwę kolosy Memnona. Pod Tebami, nową stolicą Egiptu, faraon Amenhotep trzeci wybudował w tysiąc czterysta lat potem wspaniałą świątynię, której wejścia strzegły dwa olbrzymie siedzące posągi faraona. Gdy w dwudziestym siódmym roku przed naszą erą trzęsienie ziemi zburzyło tę budowlę, również i posągi doznały pewnych uszkodzeń. Zauważono jednak, że od tego właśnie czasu, kiedy tylko wschodzące słońce rzucało pierwsze promienie, kamienie jednego z kolosów zaczynały wydawać melodyjne brzęczenia. Wkrótce zjawisko to przyciągało masy turystów, a kolos stał się jedną z osobliwości Egiptu. Zapomniano jednak, kogo on właściwie przedstawia. Nazwano więc oba po prostu Mennu, to znaczy pomnik. Z tej nazwy rozwinęła się nowa legenda. Głosiła ona, że dźwięcząca statua przedstawia Memnona, syna Tytona i Jutrzenki, o którym Homer powiada, że witał swoją matkę pieśnią, gdy tylko pojawiła się na niebie. Ofiarą podobnego nieporozumienia, choć tym razem nie natury językowej, stały się cztery kolumny pewnej antycznej budowli w Tessalonikach, znajdujące się obecnie w paryskim Luwrze. Przedstawiają one Dionizosa, Hermesa, Ledę i jedną z Menad. W połowie dziewiętnastego wieku, gdy stały jeszcze na swoim dawnym miejscu, znane były mieszkańcom jako zaczarowani. Uważano, że figury te przedstawiają króla trackiego ze świtą, zamienionych w kamień przez sławnego czarnoksiężnika Arystotelesa.
Wspaniały posąg konny cesarza rzymskiego Marka Aureliusza, pełnego cnót i mądrości filozofa, który mimo to prowadził nieustanne wojny i prześladował chrześcijan, stoi do dziś nienaruszony na placu kapitolińskim w Rzymie, jako jedyny niemal zachowany pomnik konny starożytności, tylko dzięki nieporozumieniu. W średniowieczu bowiem, w czasie kiedy niszczono bez litości pomniki pogańskie, ten wzięty został błędnie za statuę chrześcijańskiego cesarza Konstantyna Wielkiego. Sfinks mitologii greckiej był natomiast potworem o głowie kobiety, tułowiu lwa, skrzydłach orła i ogonie węża. Przybył do Teb z najodleglejszych regionów Etiopii, wysłany przez boginię wierności małżeńskiej, żonę Zeusa, Herę, dla ukarania miasta za pewien niegodny czyn. Osiedlił się na górze Fikion pod Tebami i zadawał każdemu podróżnemu przechodzącemu przez wąwóz zagadkę tej treści. Jakie stworzenie chodzi rano na czterech nogach, w południe na dwóch, a wieczorem na trzech? Kto nie umiał dać prawidłowej odpowiedzi, tego Sfinks dusił i pożerał. Dopiero Edyp rozwiązał tę zagadkę, mówiąc, że stworzeniem tym, tym jest człowiek, bo jako niemowlę raczkuje na czworakach, potem chodzi na dwóch nogach, a w starości opiera się na lasce. Na te słowa Sfinks rzucił się w przepaść i zginął na miejscu.